Dlaczego warto wybrać akurat te studia? Jest, proszę Państwa, kilka ku temu powodów. Poznacie Państwo nowy paradygmat zarządzania. Zarządzania, w którym liczą się emocje, wartości oraz ludzie. Otrzymacie Państwo praktyczną wiedzę z zakresu zarządzania i w to wchodzą tak zwane klasyki zarządzania, czyli przedmioty typu strategia, finanse oraz prawo. Poznacie też Państwo psychologiczne aspekty zarządzania oraz rozwiniecie swoje kompetencje przywódcze. Spotkacie się Państwo z kadrą doświadczonych dydaktyków oraz praktyków biznesu. Również spotkacie się z liderami wiodących organizacji, którzy odwiedzają naszą uczelnię, żeby podzielić się z Państwem swoim doświadczeniem i wiedzą. Będziecie się Państwo uczyć w tak zwanym metodach Active Learning, czyli metodach opierających się na zaangażowaniu, doświadczaniu oraz eksperymentowaniu, w tym na przykład omawianie studiów przypadków. Będziecie też Państwo realizować projekty semestralne z partnerami biznesowymi na studiach o profilu praktycznym. I będziecie Państwo też mieli możliwość skorzystania z indywidualnego, dobrowolnego tutoringu na studiach magisterskich. I wreszcie rozwiniecie Państwo swoje umiejętności w zakresie przewodzenia zmianą. Nasz kierunek posiada certyfikat Journey to Changemaking Certificate wydawany przez organizację Ashoka.